Ciężkie pytanie.
Patrycja Drozd, dzień dobry, witajcie. Nie wiem, czy mnie widać, jeżeli nie widać, na pewno słychać. Zaczynamy kolejny wideoczat na S K kropka P L. Dzisiaj gwiazdy, absolutne gwiazdy, Cleo i Donatan.
Oj tam, przestań.
Dzień dobry.
Oj tam, oj tam, dzień dobry.
YouTube'owi milionerzy.
No właśnie, ile tam już jest tych cyferek? czternaście, piętnaście?
Nie wiem, czy już piętnaście jest.
Ponad piętnaście. Tak mi ktoś powiedział dzisiaj, że ponad piętnaście już jest.
Słuchajcie, proste pytanie na początek. Jak to się robi? Potrzebuję receptę na sukces.
Nie ma takiej recepty.
Tak, profi-, pró-, pró-, próbowaliśmy się zdefiniować, ale jakoś nadal nam to nie wychodzi.
Tak, już dzisiaj każdy, dzisiaj jesteśmy od rana na wywiadach i każdy się, i każdy się pyta, jak, jaka jest definicja tego, żeby zrobić, żeby zrobić kawałek, który ma dużo wyświetleń. Na początku ktoś mi tam zasugerował, może cycki, bo jest też taki duży, to jest i mówię, no moi drodzy, no ale cycki, że tak powiem, były, są i będą i, i niekoniecznie robiły takie wyświetlenia.
Mhm.
Musi tutaj być ukryty jeszcze jakiś, jakiś inny, inny, inny motyw i wydaje mi się, że tym innym motywem jest zarówno to, że tak jak powiedziała Cleo w kawałku, to co nasze jest, najlepsze jest, bo nasze jest.
Mhm.
No i oczywiście na pierwsze jednak miejsce wysunąłbym wokalistkę, z którą pracuję nad, nad nowym projektem, czyli Cleo. Jej niepowtarzalny wokal oraz wspaniała aparycja wpłynęły na to, że te wyświetlenia właśnie tak nam się dzisiaj kształtują.
No, Donatan, dla ciebie to nie jest już żadna nowość, ponieważ twoje kawałki były słuchane super, super. No, dla Cleo absolutna nowość, prawda?
Nowość, nowość.
Ja już swoje przeżyłem.
Oho.
<laughs> Teraz wprowadzasz nowych do showbizu.
Tak, tak. Teraz wprowadzam, wprowadzam nowych.
<laughs>
Muszę wam powiedzieć taką ciekawą rzecz. Cleo oczywiście tego nie powie, bo jeśli nie wypada się jej chwalić. Natomiast Cleo jest bardzo unikalną w ogóle twórczynią, wykonawczynią, wokalistką, ponieważ jej debiut sceniczny, uważajcie, pierwszy koncert, jaki w życiu zagrała, był to festiwal w Opolu, zagrała w kategorii superartysta z mojego ramienia, jakby z mojej nominacji. To był pierwszy jej absolutny debiucik. Drugi koncert, jaki w życiu zagrała, to było kategor- nagrody w kategorii M T V E M A dwa tysiące trzynaście. Natomiast trzecim jej krokiem był teledysk, który w tym momencie jest absolutnym rekordzistą polskiego YouTube'a pod względem startu wyświetleń. Więc generalnie czapki z głów.
No, niezły początek, dziewczyno.
<laughs> No ale no nie jest to jakby moja zasługa, tak? Tylko i
No i nie bądź taka
Nie bądź taka
wyłącznie, więc
skromna.
skromna.
no ale dobrze, dobrze. No jest to całość, tak?
Jak się z tym czujesz?
Jesteśmy... Dobrze, jestem jeszcze w małym, lekkim szoku, ale, ale cieszę się, ogromnie się cieszę, że to dotarło do takiej, takiej ilości ludzi i cieszę się, że jak tam widzieliśmy, dziewięćdziesięciu procentom się podoba, więc...
Nie, kość w dupie pęka ludziom, wiadomo.
<laughs>
Tak, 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 tak to jest. To jakieś to, jakieś to też słowiańskie skądinąd. Natomiast faktycznie przyjęcie utworu jest, jest bardzo pozytywne i z tego się również niezmiernie cieszymy.
A powiedzcie mi, jak to się w ogóle stało, że zaczęliście współpracować razem?
I tu historia jest bardzo ciekawa, ponieważ ja szukałem Wokalistki, która ma ciekawy wokal, bo szczerze mówiąc denerwowało mnie to pianie radiowe takie i telewizyjne, gdzie córeczki bogatych rodziców promują się, nie wiem, na, na, na koszt swoich rodziców i generalnie to wszystko wyglądało dość miernie. Ja w pewnym momencie, kiedy kawałek Nie lubimy robić był, był w radiowym jakimś tam hitem i, i pojawiał się dość często, postanowiłem, że zrobię płytę, której utwory również pojawią się w radiu, natomiast będzie to zrobione naprawdę solidnie i wokalistka, która pojawi się w, w moich utworach, będzie najwyższych lotów. W tym celu przesłuchałem około, nie wiem, trzystu, czterystu, może pięciuset nagrań różnych wokalistek i nie znalazłem nic, aż mój przyjaciel Tomek wysłał mi kawałek Cleo po angielsku. Ja tak słucham i mówię, no Tomek, no bardzo fajnie, że nagrywasz z czarną babą, czy tam znasz, no ale ja mówię, to potrzebuję na naszym rynku polską dziewczynę. Nie, co ty stary, ona jest biała, ja ci wyślę zdjęcie. Wysłał faktycznie, widzicie, jest biała, jak najbardziej dziewczyna o słowiańskim uroku z czarnym głosem, moim zdaniem jeden z ciekawszych wokali w Polsce, przynajmniej z tego, co ja słyszałem.
Jestem
I, i co, i od razu postanowiłem działać i działamy.
Mhm. A powiedzcie, skończycie na tym jednym numerze, czy będziecie dalej e, przywiązani do siebie? Jak to jest?
Robimy razem całą płytę, idzie nam umiarkowanie dobrze i generalnie robimy, robimy tak, robimy cały projekt, to będzie kolejny, kolejny jakby mój projekt, ale tym razem wspólnie z Cleo, projekt w klimatach muzycznych bliżej niedefiniowalnych chyba, bo tak jak już dzisiaj
Mhm.
Jeszcze, tak.
ustalaliśmy, nie jesteśmy w stanie określić, co to jest, bo na początku myśleliśmy, że to jest R and B, ale to nie jest R and B.
Nie, to nie jest.
To nie jest też hip-hop, to nie jest funk, to nie jest soul, to nie jest folk, to jest
Taki miszmasz.
Taki nowoczesna hybryda.
hybryda i tak, jakaś, jakaś, jakaś taka hybryda, to jest ogólnie muzyka, rzecz, rzecz biorąc ogólnie to jest, to jest po prostu muzyka.
Mhm. A powiedzcie, całe, cała płyta ma być w takim słowiańskim klimacie, czy zupełnie nie?
Nie, absolutnie nie. W ogóle kawałek My Słowianie jest wypadkiem przy pracy, natomiast to, to tak, tak, ten kawałek nie wchodzi w
No bo gdzieś czytałam, że to w ogóle totalnie przez przypadek wszystko powstało, tak?
Tak.
ogóle na płytę, nie jest żadnym odwzorowaniem tej płyty, natomiast jest, jest po prostu takim kawałkiem, który zrobiliśmy dla żartu, bo ja z, kiedyś tam rozmawiając z Cleo mówię, no to jak jesteś taka, taka dobra, no to nagraj mi pod słowiański beat swoim czarnym wokalem. A ona się zaparła, no to ci nagram. I zrobiła mi refren, zrobiła pierwszą zwrotkę. Ja posłuchałem, myślę sobie, to jest dobre, no ale ja jestem spaczony, ja lubię po prostu folk. Natomiast dałem kilku innym osobom, stary, to jest hit. Tak posłuchałem kilka razy, urodził mi się pomysł jakby teledysku, zrobiliśmy materiał wideo, no i, i oto macie.
Mhm. A czy mm, kiedy możemy się spodziewać w ogóle efektów tego wszystkiego?
Ciężko powiedzieć, no powiedz ty kiedy, bo to wiesz, ty, ty wstrzymujesz prędkość, prędkość naszej pracy.
Ojej, ojej, no. <laughs> Nieprawda, nie, nieprawda. Znaczy, generalnie cały czas pracujemy, mamy już e, część materiału i nadal pracujemy, a że wymagania e, i poprzeczkę sobie też e, postawiliśmy wysoko, to jakby dogrywamy cały czas e, nowe utwory i, i chcemy was jeszcze czymś zaskoczyć nowym.
Jak się dogadujecie w tej współpracy?
Mów
To jest, czy to
Generalnie
prawdę, możesz
jest...
dobrze.
powiedzieć, możesz powiedzieć prawdę.
<laughs>
Nie, no ale żeby była jasność, to jest twój mistrz i tak słuchasz go, tak, masz rację, masz rację, czy jednak a, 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 awantury są?
Jest to mój sensei.
Mam taki pierścień i zaczynamy sesję zawsze, że
Zdarzają się, ale... <laughs> Tak, Don Sensei. Nie no, generalnie dogadujemy się. Zdarzają się jakieś tam małe, ten, takie głośniejsze dyskusje, ale nie, generalnie jest dobrze. Generalnie jest dobrze.
generalnie jest dobrze, nie polecam.
<laughs> Słuchajcie, do waszej wspólnej rzeczy, a czy teraz szykuje się coś pojedynczo, że tak powiem? Cleo, myślisz nad własną, własną płytą, Donatan?
Mm, mm.
Po kolei, od prawa do lewa.
Nie, ja osobiście, no i za Cleo też mogę powiedzieć, cała, cała, że tak powiem, moc przerobowa w, w nasz wspólny projekt, nad tym pracujemy. W, w ogóle ja w dwa tysiące czternastym roku wyłączam się z, z jakiejś działalności obocznej, jeszcze muzycznej poza, poza tym projektem, no i, i robimy, robimy. Mamy dużo do zrobienia, muzyka nie zna kompromisów, także my cały czas kujemy po prostu jak Hefajstos, żeby ta zbroja była jak najlepsza.
Dobra, to powiedzcie teraz, gdzie będzie można was live zobaczyć. Jakiś, jakąś planujecie wypad w trasę?
Tak, planujemy wypad w trasę, mamy bardzo dużo propozycji koncertowych i one się będą działy prawdopodobnie od stycznia, natomiast miejsc i, i dat nie jestem w stanie jeszcze podać.
Mhm. A myślicie o zagranicy, żeby wyruszyć z tym, bo to taki, mam wrażenie, fajny klimat, który można byłoby gdzieś tam za granicą wypuścić, bardzo taki polski.
Egzotyczny.
Egzotyczne.
Egzotyczny dla zagranicy. Tak, mamy też propozycje zagranicy i, i wydaje mi się, że, że, że dojdzie do, do takiej sytuacji, że zrobimy coś na rynki pozapolskie, dlatego że Cleo bardzo dobrze śpiewa po angielsku i nie zawahamy się tego też użyć.
Mhm. Mhm. To będzie wasza tajna broń.
To będzie nasza tajna broń. Generalnie już tu chwaląc, skoro już tak jest takie dobre przysłowie, że ludzi, z którymi pracujesz, pouczaj na osobności, a chwal publicznie, więc ja muszę powiedzieć, że Cleo ma na tyle...
Tak, Donatan bardzo dużo mnie poucza poza...
Tak, no tak, ale teraz mogę chwalić. Cleo ma na tyle szerokie spektrum w ogóle możliwości muzycznych, że na pewno jeszcze nieraz będziecie zaskoczeni tym, co, co usłyszycie.
Mhm. Um, dziś przeczytałam, nie wiem czy nie na twoim Facebooku, um, że w przygotowaniu jest równie mocny kawałek jak My Słowianie. Powiecie coś o tym numerze?
Znaczy równie mocny, jest zupełnie inny utwór, natomiast jest to, jest to utwór już zdradzający poniekąd charakter płyty, nad którą pracujemy, utwór z gościnnym udziałem Sitka.
Mhm.
No i jest to numer osobiście dla mnie, nie wiem, super, nie? Jest to numer, w którym Cleo pokazuje możliwości wokalne naprawdę, naprawdę, naprawdę szerokie swoje. Sitek dał moim zdaniem najlepszą zwrotkę, jaką, jaką jego słyszałem. O mojej muzyce nie wypada mi samemu mówić, natomiast jest znośna.
Jest dobra, już nie bądź ty też teraz taki skromny.
Ja muszę być biedny żuczek, producent, nie wypada mi też.
Och, tak. <laughs>
Jest, jest, jest dobrze, ja jestem bardzo zadowolony z tego numeru. Ja jestem rzadko zadowolony z, z kawałków, które robię, a z tego numeru jestem bardzo zadowolony, więc, więc chcę zrealizować do tego teledysk i chcemy go wam w pełnej takiej oprawie dać.
To kiedy zobaczymy tą perełkę?
Ciężko mi powiedzieć, to już jest pytanie tak naprawdę do wielu osób, które pracują.
Ale w tym roku jeszcze uda się?
Myślę, że w tym roku już nie, z, z racji tego, że tak naprawdę grudzień kończy się w okolicach dwudziestego, dla, przynajmniej dla, dla ludzi pozostałych.
Mhm.
Ja pracuję cały czas, nawet w Wigilię, natomiast, natomiast grudzień kończy się dwudziestego i myślę, że w okolicach raczej połowy stycznia coś takiego wam pokażemy.
Mhm. Mówiliście, że będziecie myśleli nad nowym klipem, no to za, mnóstwo pytań a propos tych, te, tego klipu i innych. Skąd bierzecie tak piękne dziewczyny, pyta ktoś.
Słuchajcie, jak nie wierzysz, to pojedź na wieś. Jak śpiewa Cleo w kawałku My Słowianie, faktycznie jakoś tak się złożyło, że nie robimy jakichś specjalnych castingów, same się znajdują. Lubią mnie, lubią mnie piękne dziewczyny, wiem, że ciężko w to uwierzyć, ale jakoś tak się dzieje.
Mhm. A czy planujecie swoją gwiazdę Luksurię na kolejny numer?
Nie, myślę, że z Luksurią doszliśmy do wniosku, że powinniśmy de facto zakończyć temat Równonocy, dla jej również dobra, aby ona mogła się rozwijać w innym kierunku.
Mhm.
I, i jakby tutaj już, tutaj już współpracy teledyskowej nie będzie, natomiast w relacjach jesteśmy cały czas dobrych i, i wszystko jest super.
Mhm. A czy będzie jakiś casting na dziewczyny, które zagrają w waszym klipie? Ktoś pyta. Może to dobry pomysł, żeby jacyś wasi fani gdzieś tam wystąpili.
Moi drodzy, to wygląda tak, że ja dziennie dostaję około stu propozycji od dziewczyn od charakteru niematrymonialnego, propozycji, tak, propozycji, propozycji udziału w teledyskach.
<laughs> No właśnie, co twoja żona na to?
No i, i generalnie nie wszystkie mam okazję przejrzeć, natomiast część z nich owszem, no i, i tak, i to się rodzi samo, tak, tu nie ma jakiegoś takiego castingu głębszego.
Mhm. Mhm. Gdzieś tutaj ktoś wcześniej, bo wcześniej pisałam sobie jakieś pytania, które um, nasi słuchacze zadawali wam. To pytanie do Cleo. Twoja spódniczka i buty w klipie są genialne i ja się podpisuję po prostu wszystkimi swoimi kończynami pod tym. Czy sama projektowałaś te rzeczy? Skąd miałaś te rzeczy?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o spódniczkę, tą magiczną spódniczkę, to historia jest taka, że zwyczajnie w świecie przed nagraniem tego klipu po prostu taką spódniczkę sobie wymyśliłam, zaprojektowałam, tak sobie wymyśliłam, ala taki pin-up folk.
Cleo, dziewczyna wielu talentów.
<laughs> Naszkicowałam ją, a że moja kochana mamusia, którą serdecznie pozdrawiam, również ma fach krawiectwa, więc pomogła mi uszyć taką spódniczkę, więc dzięki temu pojawiła się w klipie. A co do butków, gdzieś znalazłam takie butki na szalenie, na szalenie wysokim obcasie, bo po prostu piętnaście centymetrów w życiu nie chodziłam na takim obcasie.
Ja tam w szafie wygrzebałam. <laughs> Mhm.
I tyle, że odpimpowałam je w takie jakieś wstążki folkowe, dlatego też małe, mają taki charakter zbliżony, zbliżony do, do tej piosenki.
Mhm.
A najlepsze jest to, że spódniczki niebawem właśnie w takiej wersji pojawią się w sprzedaży. Pracujemy nad tym. Nie jest to temat łatwy, ale, ale pracujemy nad tym, bo faktycznie bardzo dużo osób o to pyta, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo dowodzi to mojej teorii, że jednak jest to nam bliskie, więc
Nie jest łatwy temat. Tak, spodobały się bardzo.
I ja będę przeszczęśliwa, jak zobaczę dziewczyny na ulicy w takich kieckach.
Ale poważnie mówicie, że teraz ruszacie z tymi...
Tak, tak,
Naprawdę, serio.
Mhm.
tak, tak.
Mhm.
Zrobimy, zrobimy niedużą serię.
Ale to będą tylko spódniczki, czy jakieś całe zestawy ciuchów?
No,
Jak to?
Na razie zaczniemy od spódniczek.
na razie zaczniemy od spódniczek.
To jest w ogóle bardzo ciężki temat, żeby to zrobić. Ja się, ja się na tym zupełnie nie znam, natomiast wygląda na to, że faktycznie zrobienie takiej spódniczki masowo jest skomplikowane, dlatego my robimy nieduży nakład, w cudzysłowie, tych spódniczek. I co, jeżeli Słowiankom się spodoba, zrobimy tego więcej, zobaczymy, niech wszystko idzie naturalnym krokiem.
I gdzie będzie można to kupić?
Myślę, że zamieścimy informacje na naszych profilach i tak, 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 i, i, i jakoś tam to będziemy gonili właśnie w ten
Tak, jak już będą gotowe. Mhm.
No dobra, to ja w takim razie piszę się, będę pierwsza.
sposób.
<laughs>
Pierwszą waszą klientką. E, a propos twoich ciuchów, Cleo, jest mnóstwo pytań.
Mhm.
Zuza pyta, gdzie kupujesz ciuchy. Często sobie taka sama coś przerabiasz, coś wymyślasz, czy...
Oj, tak, to kombinuję, naprawdę, na różne sposoby. Zresztą ja, ja lubię mieszać styl hip-hopowy, z którym jestem związana od, od dawna. Z, z, no, ostatnio sobie wymyśliłam, że ten folk jakoś tam wplatam w, w, te, w tą stylizację.
Mhm.
I generalnie chyba nic, nic nadzwyczajnego, nic skomplikowanego.
Mhm.
<laughs>
Ale tak.
Może dla Donatana coś wymyślisz, jakieś, wiesz, czapeczkę z jakimiś słowiańskimi klimatami.
Och, ja już się nie...
A, też chcemy coś takiego zrobić, no tylko, tylko dzień ma dwadzieścia cztery godziny, niestety Donatan też czasem musi spać, jak Napoleon cztery godziny dziennie.
Też, też, no dokładnie.
I, i, i po prostu co, pomysłów jest dużo, blokuje nas czas, a właściwie jego brak.
Mhm. Donatan, czy nagrywasz płytę z zespołem Enej? Pytanie.
Płytę z zespołem Enej nie nagrywam, natomiast zrobiliśmy bardzo ciekawą kolaborację, o której na razie nie będę mówił. Jakiś tajemniczy gość się o to zapytał, nie wiem skąd o tym wie. Co z Bednarkiem też, tak? Jest, jest pytanie.
Mhm, tak.
W ogóle z Kamilem wpadliśmy do studia też bardzo spontanicznie i zrobiliśmy kilka numerów w bardzo szybkim czasie i, i są to bardzo dobre numery, w ogóle inne niż w innej stylistyce niż zwykle Kamil robi, ale równie mocne i też nie zawahamy się niebawem ich użyć.
Mhm. Mhm. No dobrze, to wszystko obiecujecie, obiecujecie, już się nie mogę efektów doczekać.
No niestety wszystko się rodzi, wszystko, jak, jak to mówi stare słowiańskie przysłowie, szybko tylko koty się rodzą i dlatego na początku są ślepe.
Tak, musi dawkować. <laughs>
Właśnie Zuzia py-, pyta o tą kolekcję, to już odpowiedzieliśmy na to pytanie, bardzo fajny pomysł. Kolejne pytanie do gościa. Czy to prawda, że macie reprezentować Polskę w tym roku na Eurowizji z piosenką My Słowianie? Jak nie, co sądzicie o tym konkursie?
Ojej, ja nie słyszałem w ogóle, znaczy o konkursie słyszałem, natomiast nie słyszałem o reprezentować Polskę.
Że mamy reprezentować, tak.
Nie wiem, jak się mam ustosunkować do tego. Myślę, że nie wiem, że jeżeli by ktoś, ktoś, ktoś by zaproponował taką możliwość, to, to nie wiem, to czemu, to czemu nie?
Tak, to czemu nie chyba?
Natomiast my jakby z propozycjami nigdy nie wychodzimy, jakby z naszej strony propozycje nigdy nie padają ani do mediów, ani do, ani do takich konkursów. Czekamy na jakby reakcję z drugiej strony, że nas chcą.
Mhm. Donatan, wiem już o Kamilu Bednarku, to przed chwilą powiedziałeś. Cleo oczywiście cały czas we współpracy. Czy masz jeszcze gdzieś w tyle głowy jakiś pomysł, z kim chciałbyś coś zacząć działać?
Tak, ja mam jeszcze dużo pomysłów, natomiast skupiam się teraz na tym, żeby skończyć materiał z Cleo i dopiero później jakby będę sobie kombinował tam dalej z kolejnymi projektami. Chciałbym, żeby Każdy mój projekt był inny i poza projektem z Cleo myślę, że zrobię jeszcze trzy projekty i, i, i na tym, na tym zakończę moje działanie.
Dobra, to tylko przerwę na chwilkę, żeby przypomnieć wszystkim naszym e, widzom, że przed nami jeszcze piętnaście minut wideoczatu, ale od razu po wideoczacie wpadajcie na EskaGO, tam godzina z muzą Donatana, więc przez całą godzinkę będzie można sobie...
Mhm. Ojej. Jeżeli dacie radę, zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, jak to się w ogóle stało, że mm, hip-hop, ta muza, którą produkujesz, w ogóle dotarła do, wiesz, do, do mediów mainstreamowych, bo ty się jakoś tak nie, nie biłeś o to, żeby chyba być, prawda?
To, to muszę zapytać was, jak to się stało, że moje, że moje kawałki dotarły do, do was i, i dlaczego gracie te utwory, ten rap, którego tak nie, nie lubią media?
No bo... <laughs> Mhm. No, <laughs> nie, ja się ciebie pytam.
Jak, jaka jest odpowiedź? Jaka jest... Ja nie wiem, wiesz, to nie jest zależne ode mnie.
<laughs> Ale taki był twój plan, zamysł, czy to w ogóle się, wiesz...
Ja nie, ja, wiesz, przy, przy na przykład Równonocy nie było takiego planu. Ja zawsze postępuję według, według tego samego klucza. Robię utwór, który jest w zgodzie z, z tym, co chcę pokazać. Zamieszczam go w internecie, a dalej tak naprawdę to weryfikuję, czy, czy, czy zainteresowanie tym numerem. Nigdy w życiu nie, nie wiem, nie, nie, nie starałem się naciskać albo prosić kogoś, żeby, żeby grał te kawałki. Wydaje mi się, że, że twórca nie powinien tak robić, chociaż promowanie siebie jak najbardziej robię to i, i polecam wszystkim. Nie wiem, wydaje mi się, że jest w tym zasługa właśnie,
Słuchacze też weryfikują, prawda?
tak, jest, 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 wydaje mi się, jest, jest, jest zasługa w tym tego, że um, robię to w pełni, w pełni jakby wkładając sto procent serca swojego zaangażowania w to i wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, żeby coś się nie udało w momencie, kiedy człowiek jest zaangażowany i pracuje nad czymś długo. Nie ma szansy niepowodzenia, nie ma, nie ma rzeczy niemożliwych.
Słuchajcie, My Słowianie stał się absolutnym, absolutnym hitem. Czy czujecie taką presję nad tym nowym projektem, nad którym obecnie pracujecie? Że to też musi być taki, taki super hit, skoro taki początek jest, takie wejście.
Ja absolutnie nie czuję. W ogóle ja już jakby no nie muszę za tym gonić. Ja miałem już i, i diamentową płytę, i, i numer jeden wyświetleń, i nominację w dwa tysiące trzynastym do wszystkich festiwali. Jak dla producenta, który tak naprawdę, no nie ukrywajmy, zawsze stoi w tle, jest to bardzo dużo, więc ja nie mam ciśnienia na, na jakieś tam kolejne rekordy. Dla mnie liczy się muzyka. Cieszę się, że Cleo może tego doświadczyć, co, czego ja doświadczyłem rok, rok temu, czy tam nawet nie, nie rok, tylko troszkę mniej. Natomiast my już to zrobiliśmy, tak? No nie, nie musimy teraz przeskakiwać swojej własnej głowy, idziemy w innym kierunku, nie musimy robić kolejnego rekordu, bo czekamy, aż ktoś pobije nas, żeby robić jeszcze jeden, nie? Więc yy, działamy.
Mhm.
Działamy.
Kolejne pytania od naszych gości. Cleo, jesteś wolna?
O,
<laughs>
Szybka, Cleo jest szybka, czasem jest, czasem, czasem jest wolna, ale wtedy ją poganiam, ale generalnie, generalnie, o, generalnie ja bym określił ją jako osobę rozwijającą średnie prędkości.
Mhm, okej. Aldonka pyta, do waszego kawałka My Słowianie dużo ludzi tańczy. Czy podoba się wam to?
Ja jestem zachwycona. Ja ostatnio odkryłam...
W, w, w ogóle jest kolejne pytanie też a propos tego, przepraszam, że przerwę, a propos tych coverów. Czy wy to w ogóle oglądacie? Widzicie, co się dzieje w sieci?
To znaczy, ja ostatnio tak nie do końca śledzę wszystko, tak.
Odciąłem jej internet, bo nic nie robi, tylko siedzi i czyta komentarze.
Tak, dokładnie. To ja muszę pracować ciężko, więc, więc Donatan tutaj działa, żeby mi odcinać internet. Ale do, do, doszły do mnie te właśnie filmiki z YouTube'a i jestem po prostu zachwycona, jak ludzi rusza ta muzyka i jaką to wywołuje energię. Ja po prostu aż naprawdę siedziałam z wielkim uśmiechem na twarzy, więc zachęcam i polecam, tańczcie do tego.
A mi się parodie podobają. Widziałem parodię kawałka My Słowianie i bardzo mi się spodobało i zachęcam was do robienia parodii, wyśmiewania Donatana, Cleo i, i robienia czegokolwiek, bo w ogóle ten kawałek jest parodią, więc jak zrobicie parodię parodii, to nie może wyjść nic, nic złego.
Też. Dokładnie. Wszystkie działania kreatywne jak najbardziej na plus.
Tak, Słowianie, działajcie kreatywnie.
<laughs> E, proszę, zobaczcie, ktoś coś napisał. Jedna, co, jedna, co była w teledysku Moje Słowianie, to moja nauczycielka od religii.
O!
O, jak miło. A która z nich akurat, bo e, boję się, boję się zapytać nauczycielkę od religii.
Boję się zapytać, nie wiem, czy chcę wiedzieć. <laughs>
A tak może być.
To na pewno nie ja, to podkreślam.
Cicha woda brzegi rwie.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Um, jaki rodzaj muzyki w następnym kawałku? Gość pyta.
No właśnie tak jak mówiliśmy na początku, ciężkie do zdefiniowania.
Mhm.
Wydaje mi się, że, że beat jest hip-hopowy, stricte taki hip-hopowy banger, natomiast yy, Sitek położy oczywiście również mocną hip-hopową zwrotkę, a Cleo poleciała w klimatach R and B, natomiast nie do końca, jest tam element soulu, no jest, jest, jest to, jest to, jest to, jest to taka, taka hybryda, tak, tak, jest to, jest to hybryda.
Mhm. Ciężko zdefiniować. Mhm.
Niebawem was poczęstujemy tą właśnie hybrydą.
Mhm. Jarosław Smora pyta, skąd bierzecie pomysły na piosenki, skoro jest sporo piosenek o Słowianach w waszym repertuarze?
Skąd się biorą pomysły? Tak naprawdę pomysł na, na kawałek My Słowianie, nie wiem, chyba w pięć minut napisałeś ten tekst.
Tak, tak. Jakoś tak, no, jak nieraz siedzę nad kawałkami i ciężko mi coś przychodzi do głowy, tak tutaj poczułam temat od razu, coś mi się pojawiło w głowie, napisałam, nagrałam szkic, wysłałam do Donatana, rach, ciach i generalnie jakoś tak szybko, szybko to zadziałało.
Ja, ja pamiętam, że to było...
Chyba poczułam, że to jest to.
Mhm.
Ach, to nasza natura słowiańska.
Nie, bo ja, ja jakby nie tworzyłam w klimatach folkowych niczego wcześniej, w związku z tym, ale mimo, mimo
A to jest chyba strzał w dziesiątkę, co?
Nie, ja wam powiem szczerze, że ja zażartowałem dając beat Cleo, ponieważ ja na początku uważałem, że jej wokal absolutnie nie pasuje do klimatów folkowych, ludowych, z racji tego, że jest to czarny, mocny głos, który pasuje do stylistyki R and B, hip-hopowej, soulowej. No i, i co, jak bardzo się pomyliłem, widzicie sami.
Nata pyta, na kim się wzorujecie, kto jest waszym idolem?
Kto jest waszym idolem?
Znaczy ja generalnie się wychowałam na muzyce soulowej, gospelowej i generalnie moje idolki to największe, nie wiem, diwy muzyki gospel, soul, Aretha Franklin, Patti LaBelle, więc te, te kierunki.
Mhm.
A mnie ciężko powiedzieć, chyba to jest temat na dłuższą rozmowę, nawet tak na szybko nikt mi nie przychodzi do głowy. No i
A czego słuchacie tak prywatnie, jakbym sobie teraz wzięła wasze M P trzy i przesłuchała je?
naszych kawałków zrobionych w studiu <laughs> szukamy dziury, w...
<laughs> Tak, tak, tak.
poważnie, szukamy dziury w całym i, i pracujemy, żeby były... Nie, poważnie, bo całe, wszystkie M P trzy, które mam, wszystkie dwie, zapełnione są naszymi szkicami, jakimiś materiałami takimi um, próbnymi i, i, no, no i wokół tego się obracamy.
Mhm.
Tak, cały czas jakby tak, analizujemy, co można lepiej.
Powiem wam w ogóle, że dzisiaj słyszałem kawałek szkic Cleo, kurde, jaki gruby numer, poważnie wam mówię, zrobiony w, w stylistyce, uwaga, tango, normalnie klimat tango, zrobiła taki numer, że,
No bo dostałam gruby bit, tak, można zrobić <laughs> szybki.
że przysiadłem, naprawdę jestem, jestem mega zadowolony, yy, niebawem nagramy to w studio i, i, i co, i, i też za jakiś czas usłyszycie.
Znaczy, naprawdę czekam, czekam na płytę z podpisami, bardzo się cieszę. Cleo, mega uroda Słowianki, psychofan, masz swojego psychofana, proszę.
Ojej.
Czarno na białym.
No, psycho... Aha, bo to psychofan, rozumiem, tak się nazywa, rozumiem.
Tak, tak, tak.
No cóż, no chyba, no miło mi. <laughs>
Miło mieć psychofana, o ile nie stoi pod domem, nie onaniz-, nie onanizuje się w momencie, kiedy, kiedy się do tego domu wchodzi, a tak to jest ten.
No właśnie.
A, i, i takich psychofanów też nie fajnie mieć, którzy zabijają cię, bo myślą, że są tobą. To też już było w, tak.
Tak. To nie, to taki, takim dziękujemy.
To takich nie. Takim dziękujemy, a natomiast wszystkich innych zapraszamy.
Lolka dosyć mocno się udziela. Dwa pytania do Cleo. Gdy byłaś młodsza i chodziłaś do podstawówki, gimnazjum, byłaś lubiana przez innych czy wyśmiewana?
Nie, nie chodziła do gimnazjum.
<laughs> I czy spodziewaliście się tego, że wasze piosenki będą odnosić tak wielki sukces? To też od Lolki pytanie.
Cóż, ja zaraz, generalnie czy byłam wyśmiewana? Nie, ja, ja chyba byłam lubiana, bo ja w ogóle jestem takie dziecko pokornego serca, ja lubię ludzi, mam dobrą energię, więc generalnie chyba ludzie mnie lubią, no.
Czego nie można powiedzieć o mnie?
<laughs> Ja cię lubię.
No dobra, no ale to ty nie jesteś ludziem.
No.
W każdym, w każdym, w każdym bądź razie faktycznie Cleo jest spokojna i pokornego serca, to trzeba przyznać i, i jakby to wpływa na to, że nie kłócimy się aż tak bardzo przy pracach.
No dobra, w takim razie czekamy na płytę. A gdzie można was spotkać jeszcze w najbliższym czasie? Gdzieś tam coś planujecie, występy jakieś okazjonalne?
Tak, tak, tak. Tak, tak. Od stycznia planujemy coś, natomiast tak jak mówiłem, nie znamy, nie znamy jeszcze
Mhm.
Dnia
miejsca i daty,
Ale coś w najbliższych dniach?
ani godziny.
Coś, coś, czy raczej nie?
a w najbliższych, ca-, nie, cały ten tydzień to są wywiady i wizyty w zakładach pracy, jeździmy, udzielamy wywiadów, odpowiadamy na, na pytania, także można nas będzie spotkać.
Chowacie się w studiu?
Będziemy wyglądali z waszych lodówek, będziecie się bali je otworzyć, będziemy tam po prostu, będziemy wszędzie.
To słuchajcie, w takim razie ja zakończę nasz dzisiejszy wideoczat stwierdzeniem: Asi, jesteście niesamowici, jak to robicie?
Nie.
No powiedz ty, bo ja jestem samowity.
Ja nie wiem. Staramy się być sobą, robić to, co kochamy i chyba z tego to po prostu wynika.
Mm. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że nas dzisiaj odwiedziliście. Mam nadzieję, że przyjmiecie zaproszenie do nas, jak już tylko się ukaże płyta i będziemy mogli sobie o niej porozmawiać i rozłożyć ją
Dziękujemy również.
Dzięki również.
na czynniki pierwsze.
Super.
Dziękujemy.
A ja prze...
Czekamy na przelew.
Bardzo chętnie.
Tak, absolutnie.
Czekamy na przelew i, i również jest, jest nam miło. A jak bardzo nam jest miło, powiem w momencie, kiedy już dostaniemy ten przelew.
Dobrze, a ja w takim razie jeszcze zapraszam wszystkich na eskaGO. Tam e, już za chwileczkę godzina z Donatanem. Będziecie mogli przez całą godzinę, całe sześćdziesiąt minut e, słuchać sobie Donatana.
Weźcie chusteczki higieniczne i płyn do opalania.
<laughs> E, wszystkie szczegóły oczywiście na S K kropka P L, zapraszam gorąco. No i do zobaczenia.
Pozdrawiam, cześć.
Cześć.